Witajcie wszyscy, <clears throat> z tej strony Sarlen i Destiny 2. Kolejny tytuł sezonu czarownic, czarnoksięstwa, whatever, Season of the Witch. To teraz Immaru.
Siemano, iskierki. Wracacie do świata tronowego? Liczycie na to, że Savathun zostawiła wam wskazówki, jak pokonać Xivu? Bo z tego, co widzę, Eris nie ma pojęcia, co robi. Nie wiecie, jak byście się pogubili bez planu Savathun. Nawet martwa jest sprytniejsza od was. Wszystko obmyśliła lata temu. Zabrać wędrowca i trzymać go w ukryciu przed świadkiem. I po kłopocie. Ale wy nie tolerujecie planów, które nie obracają się wokół was. I przypuściliście atak. Wyzwoliliście swojego drugiego wędrowca i umieściliście dokładnie tam, gdzie chciał świadek. No i teraz wszystko legło w gruzach. Dalej! Próbujcie przechytrzyć Savathun, gdy ona usiłuje naprawić szkody, które poczyniliście. Wędrowiec nie popełnił błędu, gdy wybrał rój. On tylko naprawił błąd, który popełnił, wybierając was.
Auć. Bardzo auć. Co teraz? Dostrój się do żywiołu. Dobra. Czyli znowu będziemy robili utracony sektor. Ostatnio był ogień, prawda? Może teraz próżnię sobie trochę się... Brzmi jak plan. Tutaj chyba. Tutaj. Dobra, nie będzie próżnia. Okej, kończ patrole w świecie tronowym i pokonuj nieprzyjaciół. To jest. Dobra. Lecimy sobie do świata tronowego. Wróć do wspomnienia. Patrole mam robić, tak? Dobra. W międzyczasie się przebierzemy. Tylko tak, którą próżnię by tu chcieć? Niech będzie to. Tylko czy oceniam przypadkiem innej tej? Mam inną.
Dobra, będę taką narośl, wszystko inne jest dobre. It's fine. Tam jest jakiś patrol specjalny.
Uwaga, świetlisty roju. Tu Imaru z nowymi rozkazami. Przez nasze terytorium przemieszcza się ważna wysłanniczka. Trzymajcie te uzbrojone robale daleko od niej.
Dobra. Będzie pierwszy patrol z dwóch. Pytanie, co ja mam tu ubić? Ale Imaru jest naprawdę wredny, ale cholernik ma trochę racji. Plan Savathun miał za zadanie ukryć wędrowca przed świadkiem, ale myśmy się uparli, że to jest bardzo zły plan. Postanowiliśmy przeszkodzić. No i bye bye.
No i zrobiono, tak? Tak jest. Dobra, to jest jakiś sekrecik, więc sobie go spróbujemy ogarnąć. Jej, udało się. Kolejny fałszywy trop, naprawdę. No dobra. Zaraz lecimy stąd. Szukamy kolejnego patrolu. I będzie fajnie. Przy okazji wam trochę pokażę, jak to idzie. Pogadam do was. No tak, no. Przeszkodziliśmy jej, ale dzięki temu mamy pasmo, tak? To jest jakiś patrol malutki.
Budzić się, sługi. Wstał nowy dzień. Trzeba rozlać trochę krwi. Wywołajcie jakiś niewiarygodny chaos.
Czyli co, mam zabijać tylko umiejętnościami? Da się zrobić. Hop. Tak, chodzi o to, że umiejętnościami ubijać. Naprawdę da się zrobić. Da się więcej wrogów. Kalibracja próżniowa zrobiona, fajnie. Ale potrzebuję większej ilości wrogów. Panowie, szlachta. Okej. Więcej wrogów. 13% jeszcze. Fajnie byłoby dziś jakoś właśnie tak superką miotnąć. Będzie z głowy.
Mam cię. Przesuń się do żywiołów. Grobowiec. Gdzie ty jesteś? Gdzieś tam, tak? Oj, nie to. Tu coś leży? Jest okej. Jak to mam dzięki mijają, moi drodzy? Znaczy wiadomo, dla mnie jest wtorek wieczór, ale dla was będzie pewnie już środa. Gdzieś tam w ciągu dnia. Dobra, na wprost. Au. A czekaj, ja nieco broń w ogóle wziąłem co chciałem na to. Mam cię. Gdzieś to było chyba się do tego grobowca. Prawda? Tak. Lecimy. Bre, szybko znaleźć tę runę cholerna. Bo tymi ognistymi to się naprawdę bawiłem długo. Co się naprzecinkowałem w głowie, to moje.
To też nie tu. Ktoś jeszcze? Tutaj sali widzę. Dobra. O kurczę. Ogr. Ogr jest w lochach. Nie, to troll. Nieważne. Ktoś jeszcze? Dobra. Jedna runa z głowy. Tu widzę kolejną. Tu jest jeszcze jedna. Mhm. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Cholera, to nie koniec.
O, okej. Hop. Hop. Magia roju. To poszło znacznie łatwiej. Odwieźć Ikorę w zanurzeniu w zbiorniku nurkowym. Gdzie? Aha, tam. Dziwne. Dobra. Dziwne miejsce na spotkanie. Chyba że będziemy tam gadali ze Sloane. Bo Sloane też taka trochę oddalona, bo w połowie pochwycona. Rój przynajmniej nie służy świadkowi, a... Nieważne. Rój służy Ziwu, pochwyceni służą Ziwu. Never mind. Coś mi się pomieszało troszkę. Lecimy, zobaczymy, o czym będzie mówiła Ikora. Ach, czułem, że będzie Sloane.
Witaj, Sloane.
Witaj. Sądząc po odczuciach Ahsy, to nie jest przyjacielska pogawędka.
Niestety nie. Co wiesz o planie Eris?
Tyle, że ona i Ahsa są związane jakimś rytuałem roju. Byłam przeciwna, ale jak mówi Ahsa, czasem, by pokonać naszych wrogów, musimy się nimi stać.
I to mnie martwi. Sloane, muszę z nią pomówić.
Nie, Ahsa dość już zrobiła dla straży przedniej. Ledwo... Pomówię. Związana umową, trzymane daniny, prąd
Pomagasz Eris utrzymać energię zdanin.
niszczeje, pustoszeje, zwolnić na czas lub związanie bez końca.
O, szlak.
Niedobrze.
Jeśli rytuał potrwa zbyt długo, Eris już zawsze będzie częścią roju.
No właśnie.
A Ahsa zostanie spaczona. Zmieniona w coś koszmarnego. Prędzej zetrę wieżę z powierzchni ziemi, niż pozwolę, by coś się jej stało.
To nie będzie potrzebne, Sloane.
Jest naprawdę źle. Coraz gorzej się to zapowiada. Uda się do holoprojektora. Przepraszam. Czkaweczka mnie wzięła z lekka. Ale nic co nie przechodzi w chwilę, na szczęście. Teraz pewnie nie Eris, tylko Ikora będzie z nami gadała, tak? Czy znowu Immaru? Ten dupek. O, pudło.
Strażniku, rozmyślałam trochę nad rozmową Ikory ze Sloane i Ahsą. Wiedziałam, że przyjęcie roju z przeszywającym wrzaskiem jego przemocy będzie udręką. Sądziłam, że jestem na to przygotowana. Długo żyłam w cieniu, a wrzeszczące koszmary roju wyglądały na wytchnienie od codziennych snów. Gdy wezwałam czerwie, wywołałam tylko rezonans. Ale Ahsa odpowiedziała. Chcę być żywym katalizatorem mojej przemiany. Ale jej ból jest prawdziwy i wielki. Ta transformacja miała być ryzykowna tylko dla mnie. Lecz czerpanie z cierpienia Ahsy, nie sądziłam, że przekroczę te granice. Strażniku, stój u mego boku, abyśmy wkrótce mogli o tych czynach zapomnieć. Nie stanę się czymś, czym nie jestem.
Miejmy nadzieję. To się do radia, czyli po sąsiedzku. Nie podoba mi się to powoli.
Bogowie czerwi czerpią energię z pomiędzy tego, co jest i tego, co być może. Z pomiędzy stanu faktycznego a możliwego. Gdy Rój zawarł swój nieszczęsny pakt z tymi czerwiami, zyskał nieśmiertelność oraz moc kształtowania świata według własnej woli. Niewiele istnień w tym wszechświecie czerpie moc z takiego źródła. Królowa Rafy uważa, że podobnie jest z Ahamkarami.
Smoki żyją były zbyt niebezpieczne, aby istnieć.
Tak jak z Ivuarat. Przykro mi, że musiałam połączyć się z Ahsą. To była jedyna droga do osiągnięcia celu. Przywołałam czerwie, A ona odpowiedziała.
Wiedziałaś, że tak się stanie.
Przy tego rodzaju mocy wszystko jest możliwe. Takiej więzi nie próbowano stworzyć, odkąd bogowie czerwi ułożyli się ze świadkiem. Być może wtedy Ahsa ją odrzuciła, ale pragnienie zdominowania wszechświata swoją wolą jest wplecione w jej istnienie. Nie jest do tego ani zobowiązana, ani przymuszona, ani od tego uzależniona. Głębia nie leży w jej naturze. Lecz ja splotłam się z tym pragnieniem poprzez użycie larwy z kostura. Teraz ja posiadam jej moc.
To może zabić was obie.
Musimy podjąć to ryzyko.
O mamo. Co ja dostałem? Wódki jakieś. Słabizna. Dobra. To było chyba na tyle, moi drodzy, w tym tygodniu. Jeśli chodzi o wątek fabularny.
Jakieś wieści z frontu?
Nie. Ale idę sobie jeszcze odczytać kartę. Ahsa to jest taki chyba stwór, którego boją się właśnie czerwie. Albo coś motam. No matko, skomplikowane to. O, to jest fajne. Zadawanie wrażeń próżniowych daje tłumienie. O, fajnie. Tutaj co mamy? Wzmocnienie. O, miło. I kolejny rezonans. Ale fajne jest to, że nawiązują do poprzedniego sezonu, tak bezpośrednio. Chyba to się nie zdarzało aż tak często. Tutaj proszę. Ahsa. Ponownie. Prąd wirowy? Co to za perk? Aha. No ale średnio mnie to interesuje w tym momencie, ale ten karabinek jest całkiem fajny. Więc sobie go generalnie z czasem wykraftujemy. Własne. No dobra. Chyba na tyle. Czy jakieś zlecenie wykonałem? Tak.
Tutaj trochę tego. I season. Dobra. Dobra, nie będę przedłużał, bo to i tak już pewnie trochę trwa. Funkcja binarna? Od czego to jest? Pewnie od tej strzelby. Dwoistość. Not bad. Odblokujmy sobie. Dobra. Oj, nie to. Trzymajcie się, ludziska. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.